I've been watching you, you've been hurting too. You give all your love, nothing left to show. I have been there too, alone in my despair, watching life go by, no one who to share.
Wszyscy lubimy robić rumbę z tangiem. Wydaje mi się, że to temat najlepszy, najładniejszy i naj, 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 naj super, ale wszyscy wiedzieliśmy, że Stefano w tym jest najlepszy.
Szybko, szybko, wolno, szybko, szybko, wolno.
No i dobrze.
Idealnie.
Jakie wrażenia?
<laughs> Dobrze, fajne. Jest jakaś fajna ekscytacja dzięki wyobrażenia, że wiesz, że tam są ludzie. Ta czerwona lampeczka stoi za miliony ludzi.